Wypominał. Ani jeden, ani drugi nie są gotowi na poświęcenie. Poświęcić się. Porzucić, porzucić pracę dla poszukiwań pani Beaty. Kto by tu się wybrał samemu? Kto by się samemu wybrał? Na pewno nie flegm, flegmowaty jegomość w masce. Tutaj tak wygląda, jakby było grzebane w piachu. Jeden, jedyny gołąbek, słuchajcie, jeden, jedyny gołąbek. Czy ten gołąbek, słuchajcie, czy to jest znak? Czy ten gołąbek to znak? Przepraszam, jak będę robił jakieś dziwne, głupie miny, ale to z tego powodu, że chce mi się pić. Nadstawiam nos. Sprawdzam, czy nie czuć jakichś gnilnych, gnilnych zapachów. Bo jakby mnie taka żmija ukąsiła, to nie daj Boże, pozamiatane, pozamiatane, pozamiatane. Słuchajcie, zobaczymy. Ja mam teraz miernik. Mam ze sobą ten miernik. Zobaczymy zaraz. Teraz będę musiał się wspiąć, słuchajcie, do góry. Ci. Jest dużo śmieci, jest woda. Zobaczcie, śmieci. Śmieci, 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 śmieci. Co wam powiem? Kochani, to wam powiem. Ale tutaj w pojedynkę to można kupę zrobić. Tu w pojedynkę to można kupę zrobić. Lodówkę ktoś tu przyniósł, rozumiecie? Ktoś tutaj taki kawał, nie wiadomo skąd, zobaczcie zresztą ten ponton. Ktoś przyniósł tu lodówkę. No być może kiedyś były tu jakieś w czasie wojny, jakieś wojny, znaczy jakieś, jakieś walki tutaj się odbywały. Nie znam historii tutaj tych okolic. Ała, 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 a, a. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że to jest nielegalne wysypisko śmieci. Co ja mam tu nakuwać? Samemu. Musiałbym tutaj miesiąc spędzić. Poradza, pokazuję w tamtym kierunku. Tam jest poradz, tam gdzie pokazuję, tam. To od tamtej strony, tutaj w górę, żeby te zwłoki skulnąć, ściągnąć je. Szczerze mówiąc wam powiem, powiem, że się chyba zgubiłem w ogóle. W ogóle to się chyba zgubiłem.